Siemanko, z tej strony Estebana, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was i w dzisiejszym odcinku do wygrania będziecie mieli szybki, szybki widzowie, kod BLIK, który pojawi się w komentarzu automatycznie, jak wbijecie 30 lajków i 30 komentarzy. Oczywiście BLIK możecie użyć tylko i wyłącznie z kodem Esteban na stronie g4skins, więc jak chce ktoś wygrać, like, sub, koment, musisz oglądać film do końca. No i pamiętaj o tym, że z moim kodzikiem masz przy okazji 5% do wpłaty, więc serdecznie Was wszystkich zapraszam. No a my dzisiaj mamy 173 zł, ale zaczynamy od skrzynki bonusowej. No i tak naprawdę, może być to gruby odcinek za 10 koła, a może być to odcinek za złotych 200. Więc zobaczymy, co tutaj będzie. Otwieramy bez przedłużania. No i to, co nam wyleci, to właśnie niestety jest Deagle i będzie to odcinek, w którym będziemy sobie otwierać po prostu tańsze skrzyneczki. No i zobaczymy, czy z tych tańszych da się również fajnie zarobić. Zaczynamy od 400 zł. No i otwórzmy sobie trzy skrzyneczki M4 A1S. No i pochwalcie się w komentarzu, widzowie, co dostaliście na święta. Jest dzisiaj 25 grudnia, także możecie mi napisać w komentarzu, co dostaliście na święta. Jestem w sumie ciekawy, no bo zawsze, zawsze jest to ciekawe, nie? Co kto tam dostał na święta, <clears throat> więc możecie dać znać w komentarzu. No a my musimy otworzyć coś kolejnego. <clears throat> No przepraszam, widzowie, ale no jestem, nie wiem, co się dzieje w sumie. Okej, tu otworzyliśmy skrzynkę, no i poleciał najdroższy skin. Ale reszta słabiutko, nie? W sumie to jest bardzo słaba skrzynia, bardzo, bardzo słaba skrzynka. New Era. Bardzo słaba skrzynka, więc otwórzmy sobie Italo Disco. O, no i to jest skrzyneczka lepsza. 4 skrzyneczki za 61 zł. No i zobaczymy, co tutaj poleci. Jest kałaszek, no ale reszta słabo, jest to procentówka. Więc no nie oddała, tak, bo dostaliśmy 3 augi, reszta jest profitowa. No i znowu ten sam drop, no nieciekawie, nieciekawie, ale do 3 razy sztuka sobie to zróbmy. No i zobaczymy, może tym razem będzie coś lepszego i jest troszkę lepiej, na pewno jest troszkę lepiej, ale to i tak niestety jest strata. Właśnie to jest najgorsze, że ta skrzynka jest taka, no dobra, pojedynczo. Może trzeba ją otworzyć, no i wtedy odda. No właśnie, niestety nie, ale dobra, zróbmy sobie kontrakt. Nie mamy dużo jakichś tutaj, dobra, na razie te tańsze trzeba oczywiście wrzucić. Także 3 złote. No i nic tutaj ciekawego nie dostajemy. Okej, wrzucamy dalej. No i tu już mamy 8 dyszek, więc przydałoby się, żeby tutaj coś fajnego dostać. Jest złota naklejka za 68 zł.
No dobra, spróbujmy za 130 i są rękawiczki. To jest na pewno dobry drop, bo takie rękawiczki już kosztują 229, więc tutaj już na pewno nam oddało. No i mamy te 300 zł w tym momencie dalej. No i zobaczymy, co dalej trzeba. Dobra, mamy przecenioną eventową Ice Shapera. No i zobaczymy, co w nim poleci, widzowie. Wy pamiętajcie oczywiście, widzowie, żeby nie zapomnieć o łapce w górze. No bo jest to bardzo ważne, tak? Jest to bardzo ważne. Trzy skrzynki otwieramy za 100 zł. No i ojej, kurczę, nice tu był, ale to jest chyba dobry drop ogólnie. Okej, jest naprawdę dobry drop, bo jak sobie sprzedamy to wszystko, zaznacz stronę, sprzedaj, to mamy 104 zł. No, profit jest, najważniejsze, że profit 4 zł to niedużo, ale teraz będzie dobrze, teraz będzie dobrze chyba. No, powiedzmy, dobra, fajna jest ta skrzynka, to otwórzmy sobie jeszcze 3. No i zobaczymy, może jakaś kostka, no niestety tutaj słabiutko. Ta MK na pewno zwraca, okej, ona kosztuje 8 dych, no to nie ma źle. Dobra, robimy kontrakt za 172 zł. Jest M4A4, no... Okej, ze 172 zł na 384, no to jest naprawdę piękny dropik z kontraktu. No i chyba musimy zrobić troszkę więcej tych kontraktów dzisiaj, bo naprawdę one oddają. No to zróbmy sobie tak, że otwórzmy sobie, nie wiem, otwórzmy sobie <clears throat> Hipsa, otwórzmy sobie Hipsa, cyk, razy 5, oj, oj, oj. Dobra, tu lepiej, tu lepiej, ale spodziewałem się czegoś lepszego, ale zróbmy kontrakt za 300 zł, widzowie, jedziemy z tym, ryzykujemy, podpisujemy, jest naklejka i naklejka warta 243 zł. Ok, zrobimy jeszcze jeden kontrakt szybko. Trzy kałaszki, cyk, no nic ciekawego i teraz musi być lepszy. 300 zł kontrakt, Galil, Cerberus będzie chyba, nie, Sugar Rush. Okej, też nie jest źle, powiem wam szczerze, ale zrobimy jeszcze jeden kontrakt. Otwórzmy tutaj tą z fioletowymi, ok. I robimy ostatni kontrakt i mamy, uwaga, jest Bowie Knife i to jest bardzo ładne zakończenie, bo byle jaki z 276 zł mamy kostkę za 572. No i to jest dobre naprawdę podsumowanie tego odcinka. Jesteśmy na plus, są święta, wy macie blika do wygrania. Blik o wartości 10 zł, widzowie, na stronę g4skins, więc zapraszam wszystkich serdecznie do brania udziału. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.